Nazywam się Gabriela Nowak. Zawsze byłam tą, która trzymała rodzinę w całości, przynajmniej do czasu, aż zobaczyłam ich oczy pełne pogardy przy stole. Światło lampy odbijało się od sztućców, tworząc złudzenie ciepła, którego tam nie było. Ojciec kroił mięso z przesadną precyzją. Matka milczała, ale w jej milczeniu kryła się ocena ostrzejsza niż jakiekolwiek słowo. Czekałam, aż ktoś coś powie, lecz cisza była ciężka jak kamień. Wreszcie padło pytanie, to jedno zdanie, które rozdarło we mnie coś, czego nie da się zszyć. Jak to jest być naszym nieudanym dzieckiem? Nie odpowiedziałam od razu. W mojej głowie pojawiły się wszystkie rachunki, które płaciłam za nich po cichu, każda rata kredytu, każdy przelew, który sprawiał, że ich dom jeszcze stał. Oni nie wiedzieli, że to ja, 28-letnia porażka, utrzymywałam ich pozorną stabilność. Wzięłam łyk wina. Czerwony kolor przypominał mi o wieczorach, kiedy marzyłam o wolności, o życiu, w którym nie musiałabym kupować sobie szacunku bliskich. W końcu powiedziałam cicho, spokojnie, ale z ogniem, który we mnie dojrzewał od lat. A jak to jest stracić sponsora swojego kredytu hipotecznego? Nie musiałam tłumaczyć więcej. Wiedziałam, że zrozumieli. W moim telefonie czekała aplikacja bankowa, a na ekranie przelew na $4000, który miał dziś uratować ich przed kolejną ratą. Jedno dotknięcie wystarczyło. Anuluj. Potem cisza przy stole nabrała nowego znaczenia. Już nie była ciężarem, lecz początkiem mojego spokoju. Zegar w salonie wybił 19:00, a ja po raz pierwszy od dawna poczułam się lekka. Ich twarze bladły, słowa zawisły w powietrzu, ale ja już ich nie słyszałam. W głowie brzmiała tylko myśl. Nie jestem ich porażką, jestem ich lustrem. A w lustrze zobaczyli siebie. Noc po tamtej kolacji była gęsta jak mgła. Leżałam w łóżku, ale nie spałam. Każdy dźwięk, stukot rur, tykanie zegara, wiatr uderzający w okno brzmiał jak echo mojej decyzji. W telefonie wciąż widniało potwierdzenie anulowanego przelewu, maleńki dowód mojej odwagi, której przez lata mi brakowało. Czułam, że coś się skończyło, choć jeszcze nie wiedziałam dokładnie co. Od dziecka wierzyłam, że miłość można kupić czynami, pomocą, pieniędzmi. Z czasem ta iluzja stała się moim więzieniem. Pomagałam im z kredytem, płaciłam rachunki, ratowałam z kłopotów. Oni przyjmowali to jak oczywistość, nigdy nie pytając, czy mnie na to stać, czy mnie to nie boli. Teraz, gdy odcięłam ten finansowy tlen, poczułam, jak wreszcie zaczynam oddychać dla siebie. Rano wstałam wcześniej niż zwykle.
Światło słońca rozlało się po kuchni, jakby chciało obudzić we mnie coś nowego. Zaparzyłam kawę, a zapach gorzkich ziaren przypomniał mi pierwszą wypłatę w małej firmie architektonicznej, gdzie zaczynałam od zera. Tam nauczyłam się, że projekty budynków przypominają ludzi, mogą być piękne, jeśli mają solidne fundamenty. Moja rodzina nigdy takich nie miała. Telefon zadzwonił. Mama, wyświetliło się na ekranie. Przez chwilę obserwowałam migające imię, jakby to było wezwanie z innego świata. Nie odebrałam. Wiedziałam, że rozmowa skończyłaby się wyrzutami, może nawet łzami, ale żadnego z tych dźwięków nie chciałam już słuchać. Zamiast tego otworzyłam laptopa i zaczęłam pisać list, nie do nich, lecz do samej siebie. Napisałam, że zasługuję na spokój. Że nie muszę nosić win, które nie są moje. Że nie muszę już udowadniać swojej wartości ludziom, którzy mierzą ją kwotą na koncie. Gdy skończyłam, poczułam dziwne ukojenie, jakby każde zdanie było kamieniem wyjętym z mojego serca. Po południu wyszłam na spacer. Miasto pachniało deszczem, a ludzie mijali mnie, nie wiedząc, że w środku przeżywam rewolucję. W witrynie sklepu zobaczyłam swoje odbicie zmęczone, ale spokojne. Po raz pierwszy od dawna nie widziałam w sobie tej porażki, którą we mnie widzieli. Zamiast niej była kobieta, która zaczyna rozumieć, że czasami trzeba stracić rodzinę, żeby odzyskać siebie. Wieczorem przyszła wiadomość. Krótkie zdanie, bez emocji. Nie wiemy, co teraz zrobimy. Przez sekundę chciałam odpisać, pocieszyć, pomóc. Ale potem przypomniałam sobie, że ich los nie jest już moją odpowiedzialnością. Wyłączyłam telefon, włączyłam muzykę i pozwoliłam, by cisza po kolacji ostatecznie zamieniła się w wolność. Minęło kilka dni od tamtej decyzji, a ja zaczynałam przyzwyczajać się do ciszy, która wcześniej mnie przerażała. Teraz była jak ciepły koc, otulała mnie, nie wymagała niczego. W pracy skupiałam się bardziej niż kiedykolwiek. Projekt, nad którym czuwałam od miesięcy, wreszcie nabierał kształtów. Budynek mieszkalny nad rzeką, pełen światła i przestrzeni. Każda linia na ekranie symbolizowała coś, czego pragnęłam w życiu: prostotę, przejrzystość, równowagę. Wszystko zaczynało się układać. Rano budziłam się bez lęku, wieczorami czytałam książki, które od lat kurzyły się na półce. Nawet sąsiedzi wydawali się milsi, jakby świat nagle uznał, że po latach burzy należy mi się chwila spokoju. Ale spokój ma swoją cenę, zawsze ma.
Pewnego dnia, wracając z pracy, zauważyłam coś dziwnego. Koperta wciśnięta pod drzwi, bez znaczka, bez nazwiska. Papier był gruby, elegancki, a na odwrocie ktoś narysował niewielki symbol, literę N, zapisaną pochyłym pismem. Przez moment wahałam się, czy otworzyć. W środku był list. Krótki, lakoniczny. Nie da się uciec od rodziny. Nie zapominaj, komu zawdzięczasz to mieszkanie. Serce zabiło mi mocniej. Przez kilka sekund nie mogłam złapać tchu. Moje mieszkanie należało do mnie, kupione z mojej pracy, moich godzin, moich wyrzeczeń. Nie było w nim nic, co mogłoby ich łączyć z moim życiem. A jednak ktoś wiedział. Ktoś śledził. Przeszukałam mieszkanie, choć wiedziałam, że to absurd. Każdy kąt wydawał się obcy, jakby przez te kilka godzin mojej nieobecności ktoś przesunął rzeczy o milimetr, wystarczająco, by zaburzyć spokój. Na stole stał kubek, którego nie pamiętałam, że myłam. W oknie zauważyłam odcisk dłoni, może mój, a może nie. Wieczorem próbowałam zasnąć, ale list wciąż tkwił w moich myślach. Wróciły wspomnienia, matka stojąca w progu, mówiąca, że nigdy nie będę wystarczająca. Ojciec odwracający wzrok, gdy prosiłam o choć jedno dobre słowo. Czy to możliwe, że oni? Nie, przecież nie mieliby odwagi. A może właśnie mieliby, teraz, kiedy stracili pieniądze i wpływy. Następnego dnia po pracy poszłam na policję, ale nie zgłosiłam niczego konkretnego. Jak opisać strach, który istnieje tylko między myślami? Jak wytłumaczyć, że ktoś próbuje rozbić to, co dopiero zaczęłam budować? Funkcjonariusz spojrzał na mnie z obojętnością i zapytał, czy mam dowody. Miałam tylko papier, kilka słów i serce bijące zbyt szybko. Wróciłam do domu z uczuciem, że już nigdy nie będę spać spokojnie. Światło latarni wpadało przez żaluzję, dzieląc pokój na cienkie pasy cienia i blasku. W jednym z nich dostrzegłam coś błyszczącego, maleńki, czarny punkt w rogu szafki. Zbliżyłam się. To była kamera. W tamtym momencie zrozumiałam, że wojna dopiero się zaczęła. Od chwili, gdy znalazłam kamerę, nic nie było już takie samo. Świat, który przez krótką chwilę wydawał się bezpieczny, rozpadł się na kawałki. Każdy dźwięk w mieszkaniu, każdy ruch cienia na ścianie budził we mnie napięcie. Czułam, że ktoś mnie obserwuje, nie z ulicy, nie zza drzwi, ale z wnętrza mojego własnego życia. Kamerę odłączyłam natychmiast, ale jej obecność zostawiła po sobie echo.
Trzymałam ją w dłoniach, małe urządzenie z zimnym obiektywem, które zdawało się nadal patrzeć. Nie miałam odwagi jej wyrzucić. Położyłam ją na stole, przykrytą chusteczką, jakby wciąż mogła coś usłyszeć. Całą noc siedziałam w fotelu, wpatrując się w nią, słuchając tykania zegara. Czas płynął wolno, jakby chciał mnie zmusić do myślenia o wszystkim, co przeoczyłam. Kto mógł to zrobić? Rodzice. To wydawało się zbyt oczywiste, ale też zbyt okrutne, nawet jak na nich. A może ktoś, kto był im bliski, kuzyn, znajomy, ktoś, kto wiedział o moim nowym adresie. Przeszłość, której próbowałam się pozbyć, znów wyciągała po mnie ręce. Rano poszłam do pracy z uczuciem, że na plecach mam przyklejoną warstwę strachu. Koleżanka, Anna, zapytała, czy wszystko w porządku, ale tylko się uśmiechnęłam. Nie mogłam jej powiedzieć, że ktoś zamienił moje mieszkanie w scenę z filmu, że śpię przy zapalonym świetle i że boję się własnych kroków. W biurze szum drukarki i rozmowy współpracowników były jedynym dźwiękiem, który mnie uspokajał. Po południu wróciłam do domu. Przed drzwiami leżał kolejny list. Tym razem koperta była biała, a na niej znajome, pochyłe pismo. Nie udawaj, że jesteś wolna. Wszystko, co masz, powstało dzięki nim. Poczułam, jak ręce zaczynają mi drżeć. Weszłam do środka, zamknęłam drzwi i przekręciłam zamek dwa razy. W głowie rozbrzmiewał głos matki sprzed lat. Rodzina zawsze wie, gdzie cię znaleźć, nawet gdy uciekasz. Wtedy wydawało mi się, że to przestroga. Teraz brzmiało jak groźba. Postanowiłam działać. Przeszukałam całe mieszkanie, gniazdka, ramy obrazów, książki, doniczki. W jednej z nich, między korzeniami suchej rośliny, znalazłam coś jeszcze. Maleńki pendrive owinięty taśmą izolacyjną. Nie miałam odwagi go podłączyć. Zawiozłam go do znajomego z uczelni, który zajmował się cyberbezpieczeństwem. Obiecał mi, że sprawdzi jego zawartość. Wieczorem, kiedy siedziałam w kuchni, zadzwonił. W jego głosie brzmiało napięcie. Powiedział, że na urządzeniu były nagrania, ujęcia mojego mieszkania, nagrane z różnych perspektyw, przez wiele tygodni. Ale to nie wszystko. Na końcu znajdował się folder z nazwą J. W środku dokumenty, zdjęcia z moich projektów, maile do klientów, a nawet kopie moich rachunków bankowych. Ktoś zbierał dane, systematycznie, precyzyjnie, jakby planował coś większego. Po rozmowie siedziałam długo w ciemności. Wiedziałam, że nie mogę już ufać nikomu. Wszystko, co miałam, było skażone cudzym spojrzeniem. Mój dom, moja praca, moje życie. Nad ranem podjęłam decyzję.
Spakowałam kilka rzeczy do torby, dokumenty, laptopa, kilka ubrań. Nie zostawiłam żadnej wiadomości. Opuściłam mieszkanie, zanim słońce zdążyło wstać. Kiedy zamykałam drzwi, usłyszałam dźwięk powiadomienia w telefonie. Jedno zdanie, bez podpisu. Zawsze znajdziemy sposób, Gabrielo. Przez chwilę stałam na korytarzu, czując, że ten głos w mojej głowie nie należy już do rodziny, ale do czegoś większego, mroczniejszego. Może to była tylko paranoja. A może dopiero zaczynałam odkrywać prawdę. Noc, w której uciekłam, była najcichsza, jaką pamiętam. Miasto spało, a ja przemierzałam puste ulice z torbą na ramieniu i sercem bijącym zbyt głośno. Zatrzymałam się dopiero, gdy światła przestały oślepać, a w oddali zobaczyłam niewielki pensjonat przy drodze. Wzięłam pokój bez pytań, zapłaciłam gotówką. Potrzebowałam schronienia, choć wiedziałam, że to tylko iluzja. Przed kimś, kto znał każdy mój krok, nie da się uciec naprawdę. Rano telefon zadzwonił, mimo że nie powinien. Numer był zastrzeżony. Odebrałam, zanim zdążyłam pomyśleć. W słuchawce panowała cisza, potem szmer, a w końcu ten sam głos, który znałam z dzieciństwa, ciepły, ale zabarwiony czymś obcym. Głos matki. Powiedziała tylko: nie rozumiesz, Gabi. My cię chronimy. Połączenie zostało przerwane. To jedno zdanie rozbiło we mnie spokój, który próbowałam zbudować. Chronią mnie. Od kogo? Zaczęłam łączyć fakty, przypominać sobie rozmowy sprzed miesięcy, drobne aluzje, które wtedy uznałam za złośliwości. Ojciec miał znajomych w banku, matka w kancelarii, a kuzyn pracował przy systemach monitoringu. Nagle wszystko zaczęło układać się w zbyt logiczną całość. Wróciłam do miasta pod osłoną zmierzchu. Musiałam zobaczyć na własne oczy, jak daleko się posunęli. W moim mieszkaniu paliło się światło. Ktoś był w środku. Czekałam w ciemności, obserwując przez uchylone okno. Widziałam sylwetkę. Mężczyzna, z twarzą w cieniu, przeglądał moje dokumenty. Serce biło mi tak mocno, że bałam się, iż usłyszy. Zadzwoniłam po policję, ale w momencie, gdy przyjechali, mieszkanie było puste. Zostało tylko jedno kamera, ta sama, którą wcześniej znalazłam, z powrotem na miejscu. Tego wieczoru przesłuchano mnie w komisariacie. Funkcjonariusz notował każde słowo, ale w jego oczach widziałam wątpliwość. Bez dowodów, bez świadków, moje słowa brzmiały jak histeria. Opuściłam posterunek z uczuciem, że stoję pośrodku labiryntu, którego ściany same się przesuwają. 2 dni później dostałam maila z nieznanego adresu. W temacie widniało tylko: zrozum.
W treści był link. Kliknęłam, wbrew rozsądkowi, wbrew strachowi. Pojawiło się nagranie. Na ekranie ja, śpiąca, przewracająca się z boku na bok. W tle głos, który znałam lepiej niż jakikolwiek inny. Ojciec. Mówił, nie możemy jej stracić. Jeśli odejdzie, wszystko, co zbudowaliśmy, runie. Nie wiedziałam, czy chodziło o pieniądze, reputację, czy coś, o czym nigdy nie mówił. Ale zrozumiałam jedno, kontrola była ich sposobem na miłość. Miłość, która dławi, zamiast chronić. Włączyłam dyktafon, który nosiłam przy sobie od kilku dni, i nagrałam wszystko, co wiedziałam. Wszystkie daty, fakty, nazwiska. Potem poszłam do prawnika. Chciałam, żeby to się skończyło nie krzykiem, ale dokumentem, który oddzieli mnie od nich na zawsze. Kilka tygodni później dostałam pismo z sądu, zakaz zbliżania się, postępowanie o nękanie, zabezpieczenie danych osobowych. Nie czułam triumfu, tylko pustkę. Czasem zwycięstwo nie przynosi ulgi, a jedynie cisza. Wróciłam do swojego mieszkania. Wymieniłam zamki, odmalowałam ściany, wyrzuciłam wszystko, co mogło przypominać o przeszłości. Gdy ostatni pędzel przesunął się po białej powierzchni, poczułam, że coś się we mnie domknęło. Wieczorem usiadłam przy oknie z kubkiem herbaty. Deszcz uderzał o szybę, a ja słuchałam jego rytmu. Byłam sama, ale pierwszy raz ta samotność nie bolała. Była jak oddychający spokój, który nie musi już się tłumaczyć. Zamknęłam oczy i pomyślałam o jednym zdaniu. Nie jestem ich porażką. Jestem dowodem, że można przetrwać nawet własną rodzinę. Zegar wybił północ. W mieszkaniu panowała cisza, czysta i prawdziwa. A potem jeden cichy dźwięk. Powiadomienie w telefonie. Nowa wiadomość, bez nadawcy. Tylko trzy słowa. Zaczynamy od nowa.